Cześć, dzień dobry, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Tym razem było bardzo intensywnie. Cały weekend gadania, jeżdżenia, spotkań, pytań, odpowiedzi. Wszystko działo się na Opolszczyźnie. Dużo działo się w Strzelcach Opolskich. Zresztą zobaczycie wszystko na materiale. <clears throat> Ale <clears throat> podczas tego wyjazdu i w trakcie spotkań miałem takie światło, taki kierunek, żeby coś powiedzieć o drodze. O drodze życia, drodze życia osób, u których byłem, u byłych bezdomnych. Bo ja jechałem z myślą w ogóle, że jadę do bezdomnych. Później na miejscu zostałem uświadomiony, że to już nie są osoby bezdomne. O co chodzi w ogóle z tą drogą? Patrzyłem na tych bezdomnych i tak sobie pomyślałem, bo wcześniej byłem w młodzieżowych ośrodkach wychowawczych, obserwowałem tych młodych chłopaków, którzy są w pędzie życia, rozpędzeni, mają masę zainteresowań, różne zajawki, często jakieś głupie, ale niektóre są po prostu fajne. I pomyślałem sobie, że patrząc na tych bezdomnych, ilu tych bezdomnych było właśnie takimi małolatami, taką młodzieżą. Ilu z nich mogło być właśnie w tych młodzieżowych ośrodkach wychowawczych, ilu mogło być w poprawczakach. I ci młodzi mają przed sobą przyszłość.
Może za 20 lat, miejmy nadzieję, nie będą w miejscu, w którym są ci starzy, którzy wychodzą właśnie z bezdomności, czy nie są już bezdomnymi, ale dalej mieszkają w takim miejscu, które jest zaadoptowane, żeby oni mogli tam przebywać. A co by się musiało wydarzyć u tych młodych, żeby do tego nie doszli, żeby do tego nie doszło? I zadaj sobie ty pytanie, jaką ty masz drogę? Jak wygląda twoja droga? Co by się musiało wydarzyć w twoim życiu albo jeszcze wcześniej? Wyobraź sobie, gdzie chciałbyś być za 20 lat. Stojąc tu, dzisiaj, teraz, co robisz? Tam różne rzeczy ogarniasz. Gdzie chciałbyś być za 20 lat? Jeżeli oczywiście Pan Bóg da i będziesz żył. <laughs> I będziesz miał realizować swoją misję, nie? Tak rzucając, ale gdzie chciałbyś być, nie? I drugie, jak pracujesz nad tym, nad teraźniejszością, żeby ta przyszłość, o której sobie pomyślałeś, się zrealizowała. Mało tego, jeszcze bym dopowiedział Ci, że jak współpracujesz z Panem Bogiem nad tą teraźniejszością, nad tym teraz, co się dzieje, nie? Tym, jak wstajesz rano, robisz swoje czynności, pomagasz, dzielisz się, jesteś radosny albo smutny, jak przeżywasz tą teraźniejszość i jak duży wpływ ta twoja teraźniejszość dzisiaj ma na to, kim byś chciał być. I zobacz, czy to się łączy. Spójrz na to z góry, z lotu ptaka i zobacz, czy to się łączy. Bo ja dużo takich rzeczy miałem w głowie, dużo sobie takich rzeczy myślałem i naprawdę niektóre były dla mnie takie niemożliwe, że się mogą nie wydarzyć. Tak mi głowa podpowiadała, że to się może nie wydarzyć po ludzku. Ale nie poddawałem się, tylko każdego dnia sumiennie robiłem swoje, współpracując z Panem Bogiem. I dzięki temu dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym jestem. Czyli mam szczęśliwą rodzinę, wspaniałą pracę, współpracuję z fajnymi ludźmi, jeżdżę po Polsce i robię wiele innych rzeczy. Ale nie w tym rzecz. Ale rzecz jest w tym, jeżeli chodzi o drogę, nie? I ci ludzie, u których ja byłem, ta młodzież, która poczęstowała nas obiadem. Wiem, że to jest, może was to tam nie za bardzo interesować, ale dla mnie, jak na nich patrzyłem, oni sami dla nas przyrządzili obiad, przygotowali dla nas obiad. Więc oni walczą o tą przyszłość, tą teraźniejszością w tych właśnie ośrodkach. Pytanie takie pomocnicze dla nich, czy bycie dla nich, <laughs> taką dygresję zrobię, bycie w tym ośrodku po coś jest. Tak, jest po coś, bo oni tam są odcięci od tego świata, który ich po prostu pożerał. Narkotyków, pornografii i innych rzeczy. Tam też mogą to mieć, nie? Ale są zamknięci i mają odpowiedzialność. Uczą się odpowiedzialności.
Wiecie, czego sobie życzę? Że za jakieś 10 lat, bo ja przypuszczam, że będę robił to do końca życia, nie spotkamy się w więzieniu gdzieś.
No.
Tego sobie życzę.
Widzę, jak w życiu pogubi się nie jeden. Ja nie chcę być na jego miejscu, dlatego łapię za kartkę i nadaję barwę. Życie leci jak wskazówki na zegarze.
Życie przewrotne, nic z tym nie zrobię, trzeba sobie jakoś radzić, ziomek. Nie jeden już poległ, popłynął w siną dal traulem, choć nie był nurkiem, to skończył na dnie.
Każdy z nas ma drogę życia, każdy z nas ma drogę, misję, coś do robienia. Popatrzmy i na to, gdzie byśmy chcieli być za 20, za 10, za 5 lat, nie? <laughs> Jeszcze czasem lubię właśnie takim młodym zadawać pytanie, ile byś chciał zarabiać pieniędzy za 5 lat? <laughs> Często rzucają kwoty, no ale to może w innym odcinku opowiem. Często rzucają jakieś kwoty i później im przedstawiam to, popatrz na to, kim teraz jesteś i jakie możesz mieć wyniki za te 5 lat, żeby osiągnąć właśnie te pieniądze, nie? Co robisz do tego, żeby zarabiać te pieniądze, nie? Żeby to nie była złodziejka.
Ale w pełen podziwie jestem dla tych ludzi już nie bezdomnych, bo oni też walczą, też mają swoją drogę, wychodzą, bo byli bezdomni, spali na ulicy, spali po piwnicach, po śmietnikach, a teraz wychodzą z tej bezdomności, mają kolejną drogę. Mają często już po 40-60 lat, ale dalej walczą. Walczą z tym, żeby godnie żyć, nie? Często upadają. Ale jak upadają, to nie czekają na to, żeby po prostu ich ktoś podniósł czy cokolwiek. Dał im drugą szansę. Tylko walczą, żeby ich życie za jakiś czas wyglądało zupełnie inaczej. To jest masa historii. Masa historii. Jak na jeden weekend to jest <laughs> dużo historii do głowy, które są. Dzięki Bogu po prostu mam też możliwość dzięki tym ludziom wzrastać. Ja, który jedzie do nich, opowiada im swoją historię, że się dało ogarnąć swoje życie dzięki Bogu, w jaki sposób to się zrobiło. I często oni sobie nawet nie zdają sprawy, jakim oni są dla mnie świadectwem, kiedy na nich patrzę, jak słucham ich historii. No, to jest w sumie w tym filmiku to takie podziękowanie dla nich. Droga. Trzymajcie się swojej drogi. Lądujemy na dobrej drodze <laughs> do dobrego życia, żeby przyszłość była lepsza. Pamiętaj o czym? O teraźniejszości. Tak. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Chciałem tylko Państwu pokazać, jak to tak naprawdę wygląda praca na tych wyjazdach, bo to wszystko na tych vlogach to jest taka ściema. O, to tak wygląda, proszę Państwa. Tu oni tu śpią, a potem tylko tak na 5 minut i się tak montuje i wszystko wygląda, że my to tacy zarobieni jesteśmy, proszę. Ciasteczka, kola i leżenie.